Szanowni Państwo, jeżeli my zostawimy sprawy ich dotychczasowemu biegowi, czyli jeśli zostaniemy częścią Eurosowietu, a Unia Europejska jest to zaiste Związek Sowiecki i Trzecia Rzesza w jednym, tylko że na zielono i na tęczowo. Ale to są te, te rozwiązania systemowe, te rozwiązania ustrojowe. To jest eurokomuna, to też komuna. Jeżeli tak to zostawimy, to nie będzie czego zbierać. To będą rzeczy nieodwracalne. W czerwcu przyszłego roku wchodzi ten pakt migracyjny, prawda? Więc trzeba natychmiast zatrzymać dewastację polskiej gospodarki przez Zielony Ład. No używamy pewnego skrótu, prawda? To jest szereg różnych polityk. Trzeba natychmiast powstrzymać dewastację polskiego społeczeństwa i bezpieczeństwa wewnętrznego przez pakt migracyjny. I trzeba natychmiast ciąć koszta przez wypowiedzenie zdradziecko i głupio zawartych zobowiązań międzynarodowych, które nas o koszta przyprawiają. No i trzeba ciąć koszta, tnąc administrację i rozprawiając się z fiskalizmem, prawda? O czym pan redaktor Tomasz Sommer jako y, kandydat na polskiego Elona Muska wie najwięcej i on by to wszystko, proszę państwa, naprawdę, y, naprawdę nie byłoby nic, jakby wkroczył Tomasz Sommer do akcji w takim ministerstwie, które by miało w logo, nie wiem, taki miotacz jak Ghostbusters, tak? Że wkracza Tomasz do ministerstwa i wymiata, prawda? A ja co wymiata? No wymiata, wymiata ludzi, wymiata przepisy. Trzeba przeprowadzić reset. Trzeba przeprowadzić reset. Jeżeli ktoś sądzi, że można dalej kultywować iluzję bezpieczeństwa i niepodległości, utrzymując tę czapę, hałdę, garb legislacji, której nikt nie ogarnia, nie zna i której sama administracja i służby nie są w stanie egzekwować, poza oczywiście tymi odcinkami, na których chodzi o, o osobistą korzyść i gnębienie obywatela, podatnika, pracodawcy i, i pracobiorcy. Jeżeli ktoś myśli, że można tak dalej, że można niczego nie zmienić i zachować Polskę, to jest pomyłka. To jest pomyłka. Nie można, nie można. Jeżeli, jeżeli, szanowni państwo, na defiladzie w Pekinie mieliśmy technikę wojskową z Gwiezdnych Wojen, czyli artylerię laserową, a my kupujemy, no kupujemy w sferze cywilnej kupujemy demobil wiatrakowy, a, a w sferze wojskowej kupujemy demobil czołgowy, tak? To, to są rzeczy, których nie przetrzymamy. Wiecie państwo, że my mamy w tej chwili gorszy start do odzyskania niepodległości niż mieliśmy sto lat temu. Bo sto lat temu była polska majętność nieutracona. Była polska elita narodowa nie, nie podlegająca wcześniej eksterminacji w takim stopniu. I nie podlegająca w takim stopniu podmianie. Jak stało się to w, ostatnich, w ostatnim stuleciu i, i w ostatnich dekadach na nowo. Więc Bo zapowiedziałem, że to będzie coś optymistycznego, że to będzie scenariusz pozytywny, więc chciałbym to wyjaśnić. Proszę Państwa, optymizm jest w tym, że to jest możliwe, dlatego że to nie będzie trwało długo. To nie będzie trwało długo, dlatego że się przeciwnik spieszy, uwija ze swoimi koncepcjami, ze swoimi złymi politykami, no to możemy zaufać. Jeżeli oni się spieszą, to już dobrze wiedzą, dlaczego się spieszą. To wiedzą, że, że muszą, bo za chwilę, za rok, za parę lat im się to wszystko nie dopnie. Tak jak się nie dopinała ta operacja pandemiczna, a nawet jak się dopięła, to też ostatecznie nie osiągnęła zamierzonych wszystkich celów i nieskromnie trzeba powiedzieć, że także się potknęła ta operacja pandemiczna o Polskę. Połowa Polaków nie dała się, nie poddała się eksperymentowi medycznemu, pandemicznemu. To jest wielki nasz sukces, szanowni państwo. Dzisiaj nikt o tym nie powie, dlatego że u władzy są ludzie, którzy ten eksperyment, temu eksperymentowi poddali naród polski. Oni sami tego nie wymyślili, ale po prostu byli, wystąpili w roli kapoobozowych, prawda? Więc oni o tym nie powiedzą, ale, ale nasz sprzeciw miał znaczenie. Miał znaczenie i nie tylko moralne. Miał praktyczne znaczenie. Więc to im nie wyszło i za chwilę wrócą z tym tematem. Dlatego trzeba korzystać z okna możliwości. Dlatego trzeba wystąpić czym prędzej z W H O. Zobaczcie, towarzysze amerykańscy wystąpili. Donald Trump wyrzucił W H O do kosza. Ale Warszawa, ale Warszawa jest ciągle na poprzednim etapie. Z wszystkimi tymi politykami jest na poprzednim etapie. I z W H O, i z Zielonym Ładem, i z socjalizmem eurokołchozowym, i z wojną ukraińską. Towarzysze amerykańscy sobie z tym poradzą. To znaczy oni, oni nie chcą ponosić, ci, którzy teraz są u władzy, nie chcą ponosić kosztów tych wojen. No ale rzecz w tym, że nie będą mieli nie tyle nic przeciwko temu, ile no po prostu wzruszą ramionami, jeżeli my dalej będziemy upierali się ponosić koszta tej eskalacji i nie daj Boże za chwilę nie tylko koszta finansowe, ale także, także inne. Więc prognozuję, szanowni państwo, że nie trzeba uzbrajać się w cierpliwość na następne trzy pokolenia. Trzeba się teraz zmobilizować. Trzeba teraz odzyskać niepodległość. Jeżeli teraz jej nie odzyskamy, to za następne trzy pokolenia nasze nieliczne wnuki, praprawnuki nie będą już miały tego okna, tej możliwości, nie będą miały szansy. Dlatego, że zostaniemy, zgodnie z diagnozami i prognozami pana doktora Ozdyka, zostaniemy po prostu, zostaniemy w mniejszości. Znajdziemy się w mniejszości. Na skutek postępującego procesu ukrainizacji i, i subsaharyzacji. Znajdziemy się w mniejszości. To jest być może ostatni moment, ostatnia walka Dakotów, na którą trzeba się zdobyć. A dobra wiadomość w tym, że to nie jest walka krwawa w tym momencie. No i, i teraz nawet jak te rzeczy sobie powiemy i wyjaśnimy, to i tak zawsze, nawet wśród poczciwych patriotów są ci, którzy nawet jak tego nie powiedzą głośno, to ich to i tak zniechęca, bo oni by chcieli, żeby to w ogóle ta niepodległość przyszła tak w ogóle, bez żadnego wysiłku. Żeby w ogóle nie trzeba się było tak naprawdę sprzeciwić, postawić, wypisać, wyraźnie zadeklarować. Chcieliby, żeby jakoś to, żeby jakoś to było. No zła wiadomość jest dla nich taka, że to jakoś to nie będzie. Tylko na niepodległość trzeba się zdecydować, na niepodległość trzeba się porwać. Dobra wiadomość w tym, że, że nie wzywam państwa do punktów mobilizacyjnych. Nie wysyłam państwa na stracone posterunki i nie prognozuję, że, że najlepsza rzecz, jaką macie do zrobienia dla ojczyzny, to jest polec na jakieś na jakiejś ostatniej barykadzie. Nie. Na szczęście nie. Nie ten moment. Za chwilę może być inaczej, ale dzisiaj trzeba tylko determinacji, żeby odrzucić te polityki. Nie ma lepszego wspólnego mianownika niż polexit, wyjście z eurokołchozu, nie ma lepszego hasła niż odzyskanie niepodległości. No i cóż, nie ma lepszej polityki gospodarczej, jak tylko twórcze rozwinięcie przez, przez pana redaktora Musk Sommera polityki hasła precz z komuną. Tak? Nie ma, nie ma lepszego, prostszego rozwiązania. W ogóle, szanowni państwo, jeszcze zwróćcie na to uwagę, że, że wszystko to sprowadza się do kwestii niepodległości. We wszystkim się pogubimy. We wszystkim nas oszuka. Jak, jak nie Tusk, to, to Morawiecki, który naprawdę, muszę powiedzieć, że, że, że no jeden, drugi i inni za ich przykładem, ich wzorem, no robią wrażenie. Robią wrażenie tą zdolnością w swoim zakłamaniu i zaprzaństwie, tą bezkompromisową zdolnością do zrzucania, zmieniania skóry, zmieniania barw, zmieniania frazeologii, retoryki. No, robi to wrażenie. Robi to wrażenie, ale, ale w związku z tym nie rekomenduję wdawania się w pojedynki jakieś erystyczne z tymi, którzy zwolennikami niepodległości nie są, bo nigdy nie byli, więc też pewnie nigdy nie będą. Tylko rekomenduję, szanowni państwo, wytężony wysiłek przez te dwa lata, które nas czekają, które, jak uświadamia nam pan redaktor Sommer, to, to już rozpoczęta kampania wyborcza. Zapraszam do szerokiego frontu gaśnicowego. Cieszę się, że w ogóle jakieś media prawdziwie niezależne istnieją na tym świecie, mimo niesprzyjających okoliczności, ale jest tego mniej, a nie więcej. Zobaczcie też, jest mniej, a nie więcej. Był taki moment, że się zdawało, ulegaliśmy takiemu wrażeniu nieskończonej obfitości, że to się tak pięknie w tych internetach rozwija. Każdy może być blogerem, redaktorem, kowalem własnego y, portalu, tak? Może być, a nie. Dlatego, że Ormoczuwa, o i tutaj jeszcze jeden papierek z tego Eurokołchozu, to jest świeża rzecz, y, że jest w opracowaniu już y, rozporządzenie C S A M, C S A M, czyli Chat Control, czyli kolejne podejście, kolejne podejście Eurokołchozu pod y, y, legislację, która instytucjonalizuje instancję Wielkiego Brata. To ma być Wielki Brat, który kontroluje wszystkie i autoryzuje wszystkie treści w sieci. I do tego ma oczywiście być zaangażowana sztuczna inteligencja, która ma czytać wszystko i oceniać, czy tam przypadkiem nie ma jakichś myślozbrodni, żeby, żeby prawda, kamraci Olszański i Osadowski, żeby, żeby nie byli osamotnieni, prawda, żeby im kogoś dosadzić. No ale mały figiel, żeby mogła sztuczna inteligencja licencjonowana przez Eurokołchoz, żeby mogła kontrolować treści, to wszystkie te treści muszą być jej dostępne. I na tym polega figiel, że to chodzi o to, że ma być urzędowo zarządzona jawność każdej komunikacji i publikacji. To znaczy, że ma być prawnie uniemożliwione komunikowanie się dyskretne i poufne, niedostępne panu władzy. I na tym polega ta dyrektywa. Pan władza Ma mieć dostęp, a każdy, kto by używał komunikacji szyfrowanej, komunikacji, która wprowadza jakieś instancje filtrujące, utrudniające, już nawet nie służbom trzyliterowym, tylko po prostu urzędowej, takiej poczciwej sztucznej inteligencji w zarękawkach, która tam będzie w jakimś wirtualnym biurze prowadziła perlustrację naszej korespondencji, no to musi dostać tę korespondencję, prawda? Nie ma innego wyjścia, szanowni państwo, niż wyjście z eurokołchozu. Z tego nie da się renegocjować. Tego nie można jakoś zniuansować. Nie ma takiej linii demarkacyjnej, którą można by wynegocjować, że tam oni się zatrzymają, dalej już nie pójdą i my tu będziemy w tym naszym polskim rezerwacie. Nie ma takiego miejsca na kuli ziemskiej innego niż Polska, w którym możemy się obronić jako naród i dlatego rekomenduję po prostu odzyskanie niepodległości. Bardzo dziękuję za uwagę.